To jest bagnisko.
Do widzenia! Udanych wakacji!
Giniesz marnie!
Siema, Eniu.
Proszę bilety.
Proszę.
Bagaż?
Nie, ale chyba trochę za ciężki.
Szkodzi. Postaw na wagę. Było tam coś cennego? Coś jeszcze?
Tak.
Te małe nie możecie zabrać na pokład. Przejdźcie teraz do kontroli.
Nie.
To urządzenie do prześwietlania bagaży.
Tatusiu, co to jest?
To urządzenie do prześwietlania bagaży.
O!
Proszę tutaj położyć bagaż.
Dinozaur! To jakaś magia!
To samolot, który zabierze Peppę i jej rodzinę na wakacje.
Samolot!
Eluwina, wina, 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 wina.
George'owi podobają się samoloty.
Witamy na pokładzie. Życzymy udanego lotu naszym płatem.
Czy mogę usiąść przy oknie?
Nie.
No i z czego się gnoju śmiejesz?
Mówi do państwa drugi pilot. Czy wszyscy gotowi do lotu?
Tak jest, kapitanie!
Nie słyszałem!
Tak jest, kapitanie! Popatrz, misiu, lecimy!
Eluwina, wina, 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 wina.
Powiedz mi, co widzisz za oknem?
Tylko ciemne.